Cześć, witajcie na kanale Trade-LUX. Dzisiaj prezentacja takiego ładnego, rodzinnego samochodu Peugeot pięć tysięcy osiem, wersja G T-Pack. Bardzo fajnie doposażony. Pod maską mamy silnik jeden sześć PureTech, benzyna, sto osiemdziesiąt koni. Bardzo fajna, udana jednostka małozawodna w połączeniu z automatyczną skrzynią biegów ośmiobiegową produkcji japońskiej, hydrauliczna, klasyczna skrzynia. Tak oto wygląda samochód z zewnątrz. On jest taki bardzo, bardzo ładny, niebiesko-zielonkawy w świetle dziennym, w dużym natężeniu światła słonecznego. Jest naprawdę kolor mega, bardzo dużo perły. I tak oto wygląda z zewnątrz. Przejdziemy sobie teraz do pomiaru lakierniczego. Przód wykonany jest z aluminium, czyli maska, błotniki. Pozostałe elementy są stalowe, oprócz klapy bagażnika i zderzaków, które są plastikowe. Na wstępie, na początku na filmie chcemy też dodać, że naszych ogłoszeń nie znajdziecie na Otomoto, na Olixie. Nie zgadzamy się z monopolistyczną polityką tej firmy. Uzależniają ceny ogłoszeń od wartości samochodu. Ogłoszenie teraz średniego samochodu w średniej cenie samochodu to jest dwieście złotych. Wystawimy parę razy i cena się robi absurdalna. Tutaj mamy plastik. Dlatego zapraszamy na naszą stronę firmową tradelux kropka p l, trade myślnik lux kropka p l. A jeśli chcecie gdzieś wystawić swoje auto, to zapraszamy na zoomzoom kropka p l, autoplac kropka p l, sprzedajemy lub samochody kropka p l. Tam wystawicie za darmo lub ułamek ceny z tego, co chce Otomoto. Jak widzicie, to jest wszędzie wartość oryginału. Przejdziemy sobie teraz do pomiaru wnęk. Tutaj też mamy oryginał. Tutaj też jest oryginał. Jeszcze tutaj słupek przedni. Też jest oryginał. Dach. I z drugiej strony wnęki.
Jeszcze tutaj próg. Zobaczcie, jak malowane są teraz nowe samochody, że dosłownie tak pryśnięte, no ale tutaj na szczęście nic się nie będzie z tym działo. Blacharka w tych samochodach jest bardzo fajnie zrobiona i odporna na korozję. No i tak tutaj widzicie, wszędzie jest w oryginale auto, jeśli chodzi o blacharskie elementy metalowe, które możemy tutaj pomierzyć. Przejdziemy teraz do sprawdzenia szyb. dwa tysiące dwudziesty drugi rok produkcji. Tutaj szyba oryginalna. Jeśli chodzi o tył, dwa tysiące dwudziesty drugi rok, szyba oryginalna. To już złapiemy ostrość. O, proszę, dwadzieścia dwa. Jeśli chodzi o szybę tutaj z tej strony, dwa tysiące dwudziesty drugi, szyba oryginalna, tutaj będzie lepiej widać z tej strony. Tutaj przysłonimy. O, proszę, dwadzieścia dwa. Tam mamy, jeśli dobrze widać, też jest dwadzieścia dwa. Już sobie tutaj otwieramy klapę elektryczną. I tutaj mamy dwa tysiące dwudziesty drugi, więc szyba oryginalna. Tutaj mamy dwa tysiące dwudziesty drugi, szyba oryginalna. Już tutaj przekierujemy aparat do środka. I tutaj macie dwa tysiące dwudziesty drugi rok produkcji. Tutaj mamy dwa tysiące dwudziesty drugi, jeśli chodzi o produkcję. Tutaj mamy dwa tysiące dwudziesty drugi tak samo. I tutaj mamy dwa tysiące dwudziesty drugi. O, jeszcze złapiemy ostrość. O, więc wszystkie szyby są w oryginale, auto całe w oryginale. O i tak wygląda. Przejdziemy sobie teraz do mankamentów wizualnych. Na zderzaku z przodu to jakieś takie drobne obcierki, parkingówki. Tutaj tak samo. To jest wszędzie plastik, więc z tym się nic nie będzie działo.
Jeśli komuś by to przeszkadzało, to można ten zderzak polakierować. Nie ma najmniejszego problemu. Damy namiary na bardzo dobry warsztat lub zrobimy to w imieniu waszym. Tutaj taka drobna jakaś rysa, która była, ona jest zaprawiona, z tym się nic nie będzie działo. Zresztą to jest aluminium. Idziemy teraz bardzo, bardzo blisko każdego elementu. Lakier wygląda bardzo ładnie. Jest zrobiony wosk i tutaj taka była kreska zrobiona, to jest zaprawione. To nie wiem, czy to się uda nagrać. Taki o jakby X ktoś, albo dziecko, albo ktoś się pobawił złośliwie, ale jest zaprawione, z tym też się nic nie będzie działo i tak naprawdę to się nie rzuca w oczy. Nie wiem, czy to się w ogóle uda uchwycić na filmie. Tutaj też jakaś taka drobna rysa, która została zaprawiona. Nie ma żadnych wgnieceń od otwierania. One wszystkie zostały usunięte metodą P D R, czyli bezlakierowo. Tutaj mamy takie jakieś drobne zarysowanie. Ktoś zahaczył plastikiem jakiś słupek albo coś i tutaj na tym plastiku też takie mini rysy. Kamera jest bardzo, bardzo bliska, żeby Wam pokazać wszystkie szczegóły. Tutaj jakaś ryska zaprawiona i też nie widać, jak odejdziemy tak na pół metra od samochodu, to tego w ogóle nie widać. Tak jak na początku mieliście prezentowane, no to auto wygląda ładnie. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o jakieś takie mankamenty wizualne z zewnątrz. Idziemy teraz zatem do sprawdzenia kół. Jeśli chodzi o koła, opona lato dwieście pięć na pięćdziesiąt pięć na dziewiętnaście, Michelinka bardzo ładna, takie pod sześć milimetrów, czterdziesty dziewiąty tydzień dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Jeśli chodzi o klocki, to zobaczcie, że zacisk wyczyszczony, zregenerowany przez nas, tutaj wymalowane, wszystko wyczyszczone, tak jak powinno być w dobrym warsztacie zrobione. Jeśli chodzi o tarczę, ona ładna, bez rantu, była też jakoś niedawno wymieniana, więc tutaj jest wszystko bardzo, bardzo ładne.
Jeśli chodzi o tył, opona tak samo lato, Michelinka dwieście pięć na pięćdziesiąt pięć na dziewiętnaście. Jeśli chodzi o rok produkcji, dziewiętnasty tydzień dwa tysiące dwudziesty czwarty. Tego bieżnika jest no, ponad sześć milimetrów, więc jest go sporo. Jeśli chodzi o tarczę, też była niedawno gdzieś tam wymieniana, jest praktycznie nowa. I klocek jest też praktycznie nowy. Więc tutaj jest wszystko w jak najlepszym porządku. Przechodzimy na drugą stronę. Opona letnia, Michelinka również. dziewiętnasty tydzień dwa tysiące dwudziesty czwarty. Takie sześć, ponad sześć milimetrów. Tarcza ładna, bez rantu. Klocek, może się go uda jakoś tutaj ująć. Praktycznie jest cały. I idziemy sobie naprzód. Opona Michelinka, takie sześć milimetrów, plus minus, czterdziesty dziewiąty tydzień dwa tysiące dwudziesty trzeci. Tarcza była niedawno wymieniana, ładna, bez rantu. Zacisk cały tutaj wyczyszczony, wymalowany, klocek jest założony nowy. Więc podsumowując, opony bardzo ładne, praktycznie jak nowe, niewiele gorsze niż nowe. Klocek z przodu wymieniany, zacisk wyczyszczony, wymalowany. Tarcza była niedawno wymieniana, więc dlatego tutaj był klocek tylko robiony, plus przygotowanie zacisku dla kogoś tam w przyszłości, żeby było fajnie. No i z tyłu praktycznie też nowe tarcze, nowe klocki, więc tutaj praktycznie wszystko jak nowe, niewiele zużyte, więc można wsiadać do samochodu i sobie jechać gdzieś tam do Francji, Hiszpanii, Portugalii na wakacje. I zerkamy sobie teraz pod maskę samochodu. Jeśli chodzi o lampy, tutaj mamy maj dwa tysiące dwudziestego drugiego produkcję. Jeśli chodzi o stronę pasażera, mamy kwiecień dwa tysiące dwudziesty drugi, więc e, lampy są oryginalne. Tutaj, tak jak widzicie, fabrycznie takie mamy niedomalowania, e, i to tak ma być. Z tym się też nic nie będzie działo. Tutaj jeśli chodzi o śruby, tak jak widzicie, są fabryczne, bez śladów demontażu. Na masce mamy to samo, bez śladów demontażu śruby. Przejdziemy sobie z drugiej strony. Tutaj też mamy śruby bez demontażu, bez śladów demontażu i na masce tutaj to samo. Auto oczywiście po serwisie.
E, to wszystko, co było wymieniane, oleje w skrzyni biegów, olej silnikowy i tak dalej, to będzie opisane w poście. A my idziemy teraz troszeczkę powiedzieć o wyposażeniu samochodu. Wyposażenia wersja G T Pack, czyli tutaj mamy kamery trzysta sześćdziesiąt, mamy lampy L E D adaptacyjne, doświetlanie zakrętów, lampy L E D do jazdy dziennej, e, system BLIS, czujniki parkowania przód, tył. E, tutaj mamy diody w, od Blissu, od systemu BLIS w lusterkach. Mamy klapę elektryczną i tak to wygląda. Wchodzimy sobie teraz do wnętrza pojazdu. Troszeczkę powiemy o wyposażeniu. Tutaj tak się dioda świeci, jak się otwiera też auto. Wykończenie w zamszu, nagłośnienie Focal bardzo fajnie gra, przyjemnie. Charakterystyczne przeszycia dla wersji G T G T Pack. Fotel kierowcy z pamięcią. Fotele z przodu mają funkcję masażu, regulacja lędźwi, sterowanie elektryczne. Tutaj fotelem kierowcy mamy tempomat adaptacyjny, elektryczną klapę, utrzymanie pasa ruchu, sterowanie głosowe, charakterystyczna kierownica ścinana z oznaczeniem G T, czarna podsufitka, to też znak charakterystyczny tej wersji. No i sobie wejdziemy teraz do wnętrza, uruchomimy zapłon. Mamy zegary wirtualne. O, tutaj mamy informację o odległości dla tempomatu aktywnego. No i te zegary sobie możemy zmieniać. Tutaj mamy tryb jazdy. A teraz sobie wybierzemy standardowo na przykład liczniki. Możemy to też ustawiać pod siebie. E, lusterko bezramkowe, system satelitarny S O S, concierge. I przejdziemy sobie przez opcje. Podgrzewanie foteli z przodu, szybkie odmrażanie szyby czołowej, recyrkulacja obiegu powietrza, podgrzewanie lusterek plus szyby z tyłu, no i centralny zamek. Tutaj mamy możliwość zmiany trybów, e, pracy. Teraz mieliśmy na normalnym, wybierzemy sobie sport i tutaj się robią czerwone zegary i auto całkowicie inaczej reaguje na gaz. Robi się agresywne. To jeszcze przy kierownicy mamy też łopatki zmiany biegów. I przejdziemy teraz przez opcję. Tutaj mamy nagłośnienie. Jeśli chodzi o źródła, różne źródła dźwięku, radio, Bluetooth, czyli streaming, e, z telefonu YouTube'a, Spotify'a, innych kanałów streamingowych. Oczywiście mamy też U S B i iPoda. Tutaj mamy gniazdo U S B dwanaście woltów. Przejdziemy sobie do... Aha, jeszcze jeśli chodzi o opcję dźwięku, tutaj mamy możliwość ustawienia r-, rozkładu tonów, rozkładu dźwięku, podbicia, equalizer. Tutaj mamy, jak wszystko ma być zestrojone. Nagłośnienie jeszcze raz, Focal. Naprawdę gra przyzwoicie.
Klimatyzacja dwustrefowa plus tutaj strefa z tyłu jeszcze do odblokowania. To Wam pokażemy, jak to wygląda z tyłu na tylnej kanapie. Mamy nawigację fabryczną z możliwością aktualizacji. Oczywiście tutaj TomTom Traffic jeszcze jest aktywny. Tutaj sobie wybieramy, jak to ma być wyświetlane. Też mamy możliwość sobie na przykład trzy D wrzucenia widoku. Może tak tutaj będzie troszeczkę lepiej widoczne. O. I wszystkie opcje, tutaj tych opcji jest naprawdę sporo. Mamy Park Assist, czyli automatyczne parkowanie. Mamy wspomaganie przełączania świateł krótkie, długie, czyli adaptacja. Wspomaganie wizualne przy parkowaniu kamery trzysta sześćdziesiąt. System start-stop to sobie dezaktywujemy. Wspomaganie parkowania, czyli czujniki przód, tył. Monitorowanie martwych pól. Kontrola poślizgu kół. I reset ciśnienia przy wymianie tej robimy. Przejdziemy sobie do ustawień, dostosowanie lusterek zewnętrznych. Tutaj zobaczcie, jak sobie teraz wbijemy wsteczny, to automatycznie te lusterka się opuszczają. Jak dajemy do przodu, to się nam podnoszą. Tutaj się nam kamera zaktywowała od razu. Tylna wycieraczka na biegu wstecznym, automatycznie jak chodzą wycieraczki z przodu, to nam się załącza też wycieraczka z tyłu. I blokowanie lusterek na zimę, żeby się nie składały. Też tutaj jest taka możliwość blokady. Światła, oświetlenie towarzyszące, czyli jak długo mają się świecić światła, jak idziemy do domu. I to samo, jak idziemy do samochodu, jak długo mają się świecić oświetlenie wewnętrzne, żeby nam było widniej. I oświetlenie adaptacyjne, czyli w zależności od warunków jazdy, ona się tutaj, ta wiązka zmienia i dostosowuje sama. Komfort, oświetlenie kameralne, czyli to jak sobie teraz załączymy światło, bo to się robi po zmierzchu, tak jak widzicie, tutaj macie wszędzie podświetlanie, tak jest tutaj to pokazane na rysunku. Jakby to komuś przeszkadzało, można sobie oczywiście wyłączyć. Odryglowanie tylko drzwi kierowcy, to samo tylko dla bagażnika. Otwieranie bezdotykowe, czyli gestem nogi. I tylna klapa z napędem, czyli elektryczna na guzik albo na pilota. I z bezpieczeństwa Active Safety Brake, czyli system aktywnego hamowania. Ustawiamy sobie odległość, jak ma być zahamowane, wyhamowane auto. Wyświetlanie zalecanej prędkości. Tutaj mamy sczytywaną informację z kamery o prędkości i wyświetlana na zegarach.
I alarm nieuwagi kierowcy, czyli jak jesteśmy zmęczeni, to auto nas o tym poinformuje, że trzeba zrobić przerwę na kawę. No i tutaj rozpoznawanie znaków, czyli zakaz wjazdu, zakaz yy, wyprzedzania, stop i tak dalej. Tutaj też na tych zegarach się wyświetla. I co dalej? Telefon, zestaw głośno mówiący plus streaming. To, co lubicie najbardziej, Apple CarPlay, Android Auto, My Peugeot. Tutaj możliwość przerzucenia nawigacji, czyli Google Maps, możliwość oglądania Netflixa, Disneya, kanałów sportowych. Tutaj z tego fotela oczywiście pasażer może oglądać, kierowca nie powinien oglądać nic podczas jazdy, no ale to jest możliwość uruchomienia tego. Trzeba to odblokować w telefonie. Zobaczcie, tutaj papa jeździł tym samochodem. Mamy trzy profile do ustawienia. Tutaj mamy możliwość zmiany motywów, na przykład z brązowego na niebieski. Robi się to poprzez kliknięcie i zobaczcie, tutaj mamy zmianę widoku, kto co lubi. Oczywiście w opcjach jest możliwość ustawiania pod siebie wszystkich tych zegarów, wyświetleń, parametrów. No to jest naprawdę tego od groma. Tak wygląda z przodu auto. Wrzucimy kluczyki, żeby się auto nie upominało, że idziemy teraz do tyłu. Już to robimy. Tutaj sobie wrzucimy do schowka. On jest ogromny i klimatyzowany. Z tyłu tutaj mamy roletki. Oprócz tego, że szyby są przyciemniane, to dodatkowo mamy przyciemnienie, żeby dzieci nie płakały, że coś je razi. I też fajne wykończenie w zamszu, nagłośnienie Focal, stoliki w fotelach przednich. Wszystkie fotele tutaj są regulowane. Zobaczcie sobie, że każdy jest tutaj osobno przesuwany. Co jeszcze jest fajna, fajną rzeczą tutaj, jak sobie siądziemy, to już opuścimy sobie fotel z tyłu i robi się automatycznie więcej przestrzeni. Zobaczcie, teraz jest tak fajnie pochylone dla dorosłego, jest bardziej komfortowo, bardziej wygodnie. No i też się zwiększa prześwit tutaj, jak ktoś jest naprawdę wysoki, to nie ma problemu z haczeniem o sufit. Osoby tutaj ponad dwa metry mają wtedy wygodnie. Tak wygląda fotel kierowcy, fotel pasażera z tylnej kanapy. Tak wygląda tutaj cały przód, nawet nie z tylnej kanapy, a z tylnych foteli. No i zostało nam jeszcze sobie zerknąć na klapę bagażnika, czyli się pobawimy elektryczną klapą. No i na koniec symulacja. Wychodzimy ze sklepu na B, albo na L, albo na A, albo na K. Mamy ręce pełne zakupów. Idziemy sobie tutaj i robimy cyk, cyk i machamy i nam się otwiera Nagę z nogi klapa. Wersja siedmioosobowa, tutaj sobie kładziemy zakupy. Wersja siedmioosobowa, bardzo szybko się ją rozkłada. I już mamy dodatkowe miejsce dla pasażera. A żeby złożyć, to robimy pyk i już mamy ogromny bagażnik. Wszystkie rzeczy, które były wymieniane, to będą opisane, tutaj się nie zatrzymujemy nad tym. No i teraz, żeby sobie zamknąć klapę, to albo nogą sobie robimy gest, albo tutaj guzikiem, albo pilotem. Wybieramy guzik, żeby Wam zademonstrować różne rzeczy. No i tak oto wygląda ten duży i rodzinny samochód. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o takim samochodzie, czy Wam się podoba, czy chcecie więcej takich samochodów. Liczymy na Waszą interakcję, udostępnianie. Prosimy o udostępnianie postów na Facebooku, bo nie każdy wie, że posiadamy takie auto. Ktoś znajomy Wasz z rodziny, a może chce kupić, więc zapraszamy. Dzięki za oglądnięcie. Do następnej prezentacji samochodu. No i pozdrawiamy, ekipa Trade-LUX.